W czytelni Miejskiej Biblioteki ksiądz Bogdan Blajer, kapłan archidiecezji częstochowskiej, wykładowca Wyższego Seminarium Duchownego, dyrektor Muzeum Archidiecezjalnego w Częstochowie, artysta malarz, historyk sztuki i poeta wraz z dziesięcioletnią Julianną Sitek, uczennicą Szkoły Podstawowej w Rudzie, prywatnie córką bratanicy księdza, na wernisażu wystawy malarstwa pejzażowego Niech wszelkie stworzenie wielbi Boga zaprezentowali wspólnie 35 obrazów.
Przypomnę Państwu wcześniejsze spotkania z twórczością księdza Bogdana Blajera. To były promocje tomików wierszy. Ten debiutancki w 2017 roku był prezentowany w naszej bibliotece i nosił tytuł Z palety barw i życia kart. Potem były kolejne, a mianowicie Uwielbiaj duszo moja Pana, Chodzić po niebie. A dzisiaj twórczość malarska księdza Bogdana Blajera, z którą też Państwo mieli już okazję się spotkać, ponieważ przypomnę, właśnie przepiękne obrazy przepiękne ikony księdza Blajera prezentowaliśmy w bibliotece.
Przyroda, którą reprezentuję, jest najpiękniejszym obrazem Pana Boga. Pięknym, bo nieskażonym, czasami niestety ludzką działalnością. Jest to jakby pierwowzór tego, co Bóg nam zostawił. Malując te obrazy, ja sięgam do tych źródeł, do obrazów, które mówią wiele o Panu Bogu. Wszyscy z Państwa lubią wyjeżdżać nad morze, gdzieś tam wycieczki sobie do lasu, w góry. Dlaczego tak? Dlaczego zawsze to nas jakoś uspokaja i zawsze nam się podobają i góry, czy morze? No chyba nie sądzę, żeby komuś się nie podobały. No bo to jest obraz Pana Boga. Bóg jest piękny. I my tego pięknego Pana Boga musimy ciągle szukać. I właśnie te nasze skromne obrazy w jakiś sposób pomagają nam odnaleźć to, co powinno być treścią naszego życia.
Zarówno ksiądz Bogdan Blajer, jak i Julka przedstawili swoje artystyczne credo. Podczas spotkania jego bohaterowie opowiedzieli o genezie wystawy, w jakich okolicznościach powstawały prace, co stanowiło inspirację oraz jakie techniki zastosowali autorzy, malując obrazy.
Julka, która ze mną maluje, może tych treści wszystkich nie rozumie nawet albo sobie nie musi przyswajać, bo my mamy coś zapisanego w kodzie naszym stworzenia, bo jesteśmy stworzeniem Pana Boga, że właśnie dlatego tak pozytywnie oddziałujemy na wszelkie piękno, które nas otacza. Czasami ludzie robią jakieś brzydkie rzeczy w postaci czegoś, co my widzimy i to nie za bardzo nam się podoba, ale właśnie stworzenie takie nieskażone ludzką ręką jest zawsze piękne. I na tych obrazach właśnie, które przedstawiają pejzaże, czyli tak zwane landschafty, Chcemy ukazać piękno Pana Boga.
Licznie zgromadzona publiczność miała okazję nabyć okolicznościowy katalog wystawy oraz trzeci tomik poezji księdza Bogdana Blajera Chodzić po niebie. Wystawę Niech wszelkie stworzenie wielbi Boga w podwojach Biblioteki Miejskiej można oglądać do końca tego roku. Muzycznie spotkanie uświetnił występ wszechstronnie uzdolnionej Julianny Sitek.
W moim ogródeczku rośnie różyczka, napój mi, Maniusiu, mego kunicka. Nie chcę, nie napoję, bo się kunia boję, bo się kunia boję, bo jestem młoda. Nie chcę, nie napoję, bo się kunia boję, bo się kunia boję, bo jestem młoda. W moim ogródeczku rośnie rozmaryn, powiedz mi, Maniusiu, kto cię omamił? Jasieńkowe oczka, jasieńkowe oczka, bo się w mym serduszku tak zakochały. Jasieńkowe oczka, jasieńkowe oczka, bo się w mym serduszku tak zakochały.